Hej, z tej strony Dyku i jesteśmy jakby w takim Matrixie w śnie. Po tym jak nas zabito, postrzelono, a potem mieliśmy wspomnienia Silverhanda. Przecież to jest arasaka budynek. Byliśmy w nim.
A ty? Kim jesteś?
Reset systemu. Telewizor? Jesteśmy na śmietniku. Ciekawe, czy wszystko straciliśmy z naszego ekwipunku. I my przeżyliśmy strzał w głowę.
Ciężka była. Doprowadziłem cię do niej. Wszyscy inni też nie żyją.
Hmm.
荒坂様、お父様の殺害犯を見つけました。この女で間違いありません。はい。いちじかんごには着くかと。
Milcz.
A, to jest ten ochroniarz z Sabury, czy jak mu tam.
くそ、ひどい匂いだ。
Słyszysz mnie? Potrzebuję pomocy.
クソどもめ。
Bronie typu tech, przebijanie. Bronie typu tech pozwalają naładować strzał przy pełnym celowaniu, dzięki czemu pociski będą mogły przebić lekką osłonę.
Trzymaj się.
Okej.
Dopalacz niedługo przestanie działać.
No właśnie widzę.
Zabij go. Trzymaj się.
Te moje strzelanie to chyba nie ma w ogóle na nic wpływu.
いい加減死ね。地獄に落ちろ。
Nie waż się znowu zemdleć. Nie zamykaj oczu.
Kurwa.
Oboje potrzebujemy pomocy lekarza. Znasz jakiegoś zaufanego Ripperdoka?
Poznałam ich. Troj likwidatorzy.
Musimy znaleźć się u Reapera. I to szybko.
Wiktor poskłada nas.
Ktoś musi nas do niego zawieźć. Dzwoń.
Dlaczego mnie tu nie zostawisz?
Dzwoń.
Dobrze.
Dzień dobry. Widzę, że znajduje się pani poza strefą.
Przyjedź po mnie. Zabierz mnie do Wiktora. Mistis Ezoterika.
Samochód jest już w drodze. Do zobaczenia za kilkanaście minut.
Co ty wyprawiasz? Łącze osobiste jest uszkodzone.
Proszę wbić się poniżej ucha. Niezbyt głęboko. Między węzłami chłonnymi pod mięśniem mostkowym powinny być styki neurozłącza.
Jeśli niechcący rozerwę żyłę, umrze.
Umrze, jeśli pan jej nie pomoże.
Chyba mam styki.
Proszę ją podpiąć.
Dobra, przenosimy ją.
Wyślizguje mi się. Muszę odpocząć.
To twoja krew? Misty! Ciśnienie spada.
To wstrząs neurogenny. Ona umiera.
Trudno. Muszę wejść przez kość potyliczną. Nie ma innego wyjścia.
Istnieje ryzyko.
Wiem, co robię.
Ta gra serio się teraz dopiero rozpoczyna.
Jest zapewnienie poczucia bezpieczeństwa mojej rodzinie oraz pracownikom. Dlatego też podjąłem decyzję o tym, by podwoić liczebność personelu militarnego na terenie Night City. Prezydent Myers twierdzi, że łamie w ten sposób postanowienia rozejmu, że stanowi to prowokację wymierzoną w N U S A oraz Militech. W takim razie, jak nazwać zabójstwo
Co z nią?
Goi się wolniej niż ty, ale z każdym dniem jest lepiej.
A cały czas mamy przebłyski z, z, z Silverhandem, widzę.
Wi, słyszysz mnie?
Moja głowa.
Jak się czujesz?
Ach, kurwa. Dzwoni mi w uszach i miałam halucynacje.
Halucynacje? Opisz je.
Oślepiały mnie światła, było głośno. Stałam na scenie i dusiła mnie złość. Wywrzeszczałam ją. Wywrzeszczałam ją do ludzi, ale wcale nie poczułam się lepiej. A potem, nie śmiej się, podkładałam bomby pod Arasaka Tower.
Wcale się nie śmieję.
Zabili mnie. W życiu nie byłam tak przerażona. Jak na sny, to było zbyt realne.
To nie były sny, tylko wspomnienia. Masz w głowie konstrukt osobowości, psychikę pewnej osoby, innej. Śniłaś jej przeszłość.
Widzę wspomnienia konstruktu? Jak to możliwe?
Oboje jesteście połączeni w sposób, którego nie rozumiem.
Oboje? Kim jest ten drugi?
Johny Silverhand, terrorysta. Za moich młodych lat było o nim głośno. Ale to w zasadzie nie jest ważne.
Pierwszy raz widzę cię zakłopotanego i zaczynam się bać.
No, nie zostało ci wiele czasu, Vi.
Co?
Biochip to bomba z opóźnionym zapłonem. Masz naprawdę mało czasu. Zostało ci góra kilka tygodni. Konstrukt Silverhanda jest kopiowany do twojego mózgu i w końcu przejmie ciało. A ty zostaniesz wymazana. Słuchasz mnie? To bardzo ważne.
Napraw mnie, Wiktor.
Bardzo bym chciał, uwierz mi, ale to jest poza moim zasięgiem. Wybacz.
Dlaczego nie możesz mi pomóc? Jesteś najlepszy.
Chcesz dłuższą wersję czy krótszą?
Dlaczego twierdzisz, że muszę umrzeć? Ach. Wytłumacz mi to.
Posłuchaj. Dex cię zastrzelił, zgadza się? Kula uszkodziła twój mózg i gniazdo chipów. Biochip spiął cię na krótko, to znaczy reanimował twoje ciało i zaczął transfer swojej zawartości do mózgu. Potraktował cię jak pustą skorupę, do której może skopiować engram innego człowieka. I tak się stało.
Jak to możliwe? Przecież ja nadal żyję, mój mózg nadal pracuje. Tam w środku jestem ja.
Biochip nie widzi różnicy. Zaczął już tworzyć nową strukturę neuronów. Zabił przy tym wiele starych komórek. Traktuje cię jak nowotwór i sukcesywnie usuwa.
Czemu po prostu nie usuniesz biochipu? Albo go nie wyłączysz?
Jeśli go wyciągnę, umrzesz natychmiast.
Kurwa, przecież widziałam reklamę w telewizji i jak brzmiał ten slogan.
Secure your soul.
Właśnie. Ten chip służy tylko do komunikacji z konstruktami.
Nie wiem, do czego służy. Korzysta się z niego wyłącznie w obiektach Arasaki, pod nadzorem.
Wiktor, jesteś moim przyjacielem. Jeśli nie możesz mnie uratować, doradź mi, co mam zrobić. Proszę. Wiktor.
Nie wiem. Misty!
Za dużo wymagasz od tego starego drania. Chodź, zabiorę cię do domu.
Nie mam pojęcia, co się ze mną działo. Potem śniłam, że umieram. I umarłam naprawdę.
Sen jest małym misterium śmierci, namiastką tego, co nieuniknione.
Nawet nie wiem, czy już się obudziłam. A może ja faktycznie nie żyję?
Nie zadręczaj się tym. Zobacz, mam dla ciebie lekarstwa. Omega blokery. Jeśli będziesz je zażywała regularnie, spowolnią działanie relika. A poza tym wytłumią też obecność gościa w twojej głowie. Pseudoendotryzyna jest ode mnie. Powoduje odwrotny efekt. Przyspiesza działanie biochipu i uwalnia demona.
Dajesz mi pigułki, które obudzą tego sukinsyna i sprawią, że szybciej umrę?
Przez jakiś czas będziesz czuła się nieźle. Potem nastąpi długa i bolesna agonia.
Mózg można oszukać. Ból da się uśmierzyć.
Ja mówię o procesie umierania psyche. Poczujesz, że dawna wi się rozpada i staniesz się obca dla samej siebie. To będzie przerażające i bolesne.
To po chuj te tabletki. Nie lepiej po prostu strzelić sobie w łeb?
Dlaczego ten drugi ma umierać razem z tobą? Pomyśl o tym.
Muszę się położyć.
Mam dla ciebie coś jeszcze. Zobacz. Wik wyjął to z twojej czaszki. Może kiedyś ta kula przyniesie ci szczęście? Obiecaj, że spróbujesz się wyspać.
Słyszałaś? Ja umieram. Żaden amulet nie pomoże na mojego pecha.
Nie gadaj bzdur, przecież żyjesz. A póki jest życie, jest nadzieja i nie daj sobie wmówić, że jest inaczej.
Czy ty naprawdę wierzysz, że mogę z tego wyjść?
Oczywiście, że tak. Przecież już raz zginęłaś i nadal żyjesz. Mylę się?
Misty, jeśli chodzi o Jackiego,
Tak?
dużo o tobie mówił. Naprawdę dużo.
Hmm. Pokłóciliśmy się, zanim pojechał na waszą akcję.
To wiedz, że nie był na ciebie zły.
Wiem. Żałuję tylko, że nie mogliśmy przeżyć naszych ostatnich wspólnych chwil inaczej. Ale nie myśl już o tym. Połóż się, proszę. Spróbuj zasnąć.
Muszę się stąd wydostać, rozumiesz? Jeśli przy okazji będę musiał zabić również ciebie, zrobię to.
No to mamy taką
Może zapalić. Masz fajki?
złą osobowość.
Skąd się wziąłeś? Jak to możliwe, że cię widzę?
Skąd mam kurwa wiedzieć? Kim jesteś?
Odwal się!
Mamy porozmawiać albo opuścić mieszkanie, tak?
Dla kogo pracujesz? Siedź na dupie i tłumacz się.
Kurwa.
Kurwa. Pierdolony chip. Trzeba to skończyć.
Nie!
Chyba nikt nie wie, jak działają te chipy.
Oddaj mi kontrolę nad ciałem! Słyszysz?
Wypierdalaj z mojej głowy.
Nie tak! Wsadź sobie lufę pistoletu w usta i pociągnij za spust.
To jest prawie jak dotyk. Wchodzę w ciebie jak w gnijące mięso i nie mogę nic z tym zrobić.
Słyszysz? Zżygałbym się, ale nie mogę.
To tylko kopia engramu. Są też inne.
Zostaw mnie w spokoju! Wypierdalaj ze mnie!
Tylko śmierć jest rozwiązaniem.
Słyszysz? Tylko śmierć.
Kurwa.
Ale powalona akcja. O, rozpoczęliśmy akt drugi już. Szybko. Szybko ta rozgrywka się toczy tutaj. Reputacja cztery. Znajdź coś do zjedzenia, ekwipunek. Szanowna pani, informuję, że ciało pasażera Wellsa zostało przetransportowane do jego rodziny. Wiecie co, ja sobie sprawdzę pocztę tutaj z wami. A uzupełnienie amunicji, broni chyba zrobię sobie gdzieś na osobnym odcinku albo poza nagraniem, bo jednak trochę tego do sprawdzenia jest. Więc jeszcze tylko poczta. A i przytrzymać wiadomości. A, to nie ma zbyt dużo. Szanowna pani, panie. Administracja budynku nie odnotowała ostatniej wpłaty za wynajem apartamentów megabloków H dziesięć. A, czy po prostu musimy opłacić.
Za lokum. No dobra. Grał z wami Dyku. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka. A na dalsze przygody w Cyberpunku zapraszam do kolejnego odcinka. Hej, hej!